Witam wszystkich, z tej strony Reveres kropka p l, a to jest tutorial stworzenia reklam w Google Web Designer. Na początku może taki wstępik króciutki, ponieważ mam teraz nowe konto, nowy kanał. Teraz się nazywam Reveres, dawniej XGoneon. I teraz może tak odnośnie programu. Program, darmowy program z wydawnictwa Google. Miał ten program ułatwić pracę tworzenia własnych reklam na serwisy, po prostu na nich umieszczanie. Tu jest o tyle dobrze, że możemy sobie tworzyć po prostu obiekty trzy D, ruchome trzy D obiekty. Google Web Designer jest mm, darmowym programem do pobrania z Google. Link będzie w opisie. Waży mniej więcej sześćdziesiąt megabajtów. Więc może sobie przystąpmy do mm, omówienia programu. Tu sobie mamy menu programu. Tworzymy nowy plik, ja już sobie tu stworzyłem. I mamy po lewej stronie taki jakby szybkie, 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 szybkie dodawanie obiektów. Zarządzanie tymi obiektami. Więc tak, tutaj mamy przybornik narzędziowy, czyli narzędzie do, do zaznaczania, czyli sam kursor. Narzędzie do obracania obiektów. Tutaj możemy obracać i przesuwać obiektami. Już tu przesuwa, przesuwamy obiektami. Narzędzie do tagów, pióro tekstowe narzędzie, narzędzie wypełnienie, narzędzie do obracania sceny, ręka i powiększenie, czyli lupka. Możemy sobie powiększać scenę. I tak. Teraz może omówmy po prawej stronie, czyli tak, kolory. Kolory, na której możemy sobie stawiać, na przykład możemy sobie wyrysować jakieś kółeczko i zaznaczyć, jakim kolorem ma być to kółko. Następnie właściwości, właściwości tego komponentu, którego, który aktualnie robimy, lub dodawanie własnego, o własnym I D. Yy, komponenty. Galerię trzysta sześćdziesiąt stopni. Ona umożliwia nam, yy, na wykorzystanie kilku obrazków do yy, obracającego się obiektu.
Galeria obrotowa tworzy przesuwaną galerię z wieloma obrazami. Galeria przesuwana tworzy galerię, którą e, może przesuwać użytkownik w czasie rzeczywistym. iframe służy do osadzania <clears throat> elementu, w którym można załadować element z zewnętrznym adresem innej strony. Mapa. Wstawienie fragmentu mapy no, z możliwością konfigurowania i przeszukiwania. Obszar do kliknięcia. Wstawianie przejrzystego elementu, którego nie widać, a można yy, przypisać na przykład jakiś odnośnik. Wideo. No to wstawianie dowolnego filmu yy, wideo i YouTube, czyli umieszczenie filmu bezpośrednio z serwisu YouTube. I to by było chyba na tyle z takiego grubszego omówienia programu. W następnym odcinku już zajmiemy się takim oto tworzeniem, mm, tworzeniem strony. A jeszcze może powiem y, wymagania systemowe, żeby się nie zdziwili niektórzy ci, co mają Windows X P, ponieważ tam już nie zadziała ten program. No, ja mam Intel Core dwa Duo, a tutaj piszą, że Intel Pentium cztery lub A M D Athlon sześćdziesiąt cztery, pamięć dwa giga RAMu, rozdzielczość ekranu tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery i połączenie internetowe wymagane do początkowego używania po pobraniu aplikacji oraz wykonywania aktualizacji. To jest wersja beta, więc pewnie bardzo dużo i bardzo często będą aktualizacje. Myślę, że y, dadzą coś takiego jak tworzenie stron W W W, bo jak na razie to tylko reklamy można w nim tworzyć. I to by było chyba na tyle. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dajcie łapki w łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.